Muszę doprać prześcieradło, bo ostatnio wpadłam na świetny pomysł zapierania czerwonej sukienki, która leżała na prześcieradle właśnie i zafarbowała mi prześcieradło na różowo, więc... Znaczy no, mam takie po prostu dwie plamy różowe, więc spróbuję to zaprać. Używam klasycznych rzeczy w stylu <laughs> Vanish. To zawsze działa. Ostatnio z nim odprałam żółte kwiatki z białych spodni, także wierzę, że się uda. Zapiorę, to sobie poleży i później normalnie jeszcze do prania wrzucę. W ogóle to ten kabel, co kupiłam w Action do ładowania telefonu w samochodzie, on mnie tak wkurza, ja go wywalę. Kupię jednak, pojadę do Media Expert zwykły, bo on ładuje telefon, działa, tylko problem jest z tym, że ciągle mi się pokazuje, żeby włączyć CarPlay. No taką po prostu, jak ktoś nie wie, to żeby wszystkie tak jakby... Znaczy aplikacje, które sobie wybiorę, żeby się wyświetlały na y, samochodzie, a ja tego nie lubię i mam to wyłączone, a ciągle mi pokazuje, żeby się połączyć i ciągle jest dźwięk takiego piszczenia i tak mnie to wkurza. Jest kawka, czyli będzie dobry poranek. Chciałam Wam pokaża- pokazać, bo kupiłam wczoraj w House'ie takie wiralowe spodenki, tylko niestety akurat białe były w moim rozmiarze tylko. Nie wiem, czy ich nie zwrócę, nie wiem, pomierzę sobie po prostu w domu z różnymi rzeczami i jak będą fajne, to zostawię, jak nie, to zwrócę. Kosztowało osiemdziesiąt dziewięć złotych, więc za kawałek takiej firanki, że tak powiem, jak to moja mama powiedziała, to no bardzo dużo. Ale właśnie takie białe, yy, zobaczcie. No są mega urocze, ja sobie wzięłam X S, szczerze mogły być jeszcze troszeczkę mniejsze, żeby były troszeczkę wyżej, ale widzę, że nie ma mniejszych nawet. osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I chciałam czarne przymierzyć, ale czarne były tylko L-ka, więc wzięłam białe. Pomierzę sobie z różnymi rzeczami, które mam, czy będą mi tak pasowały i w ogóle i nie wiem, czy zostawię, czy zwrócę. Zobaczymy, ale to takie coś, jakby ktoś szukał, bo właśnie widziałam na TikToku, że były bardzo modne, dużo osób powie-, mówiło, że tam są, a ja szukałam, bo ogólnie na przykład były w, y, Urban Outfitters bodajże, nawet byłam w elektrowni ostatnio właśnie po Wiśle po to, żeby zobaczyć. Pamiętam, że kiedyś były, ale były po dwieście złotych ponad, więc no troszeczkę uważam przesada. E, I jakbyście chcieli, e, byli zainteresowani, może gdzieś na stronie sobie zobaczyć, to tutaj zostawiam Wam kod. Moja mama powiedziała, że tak jakbym wyszła w piżamie na miasto. Albo w firance. No, są one takie rozciągliwe, jakby były X X S to też byłoby super, bo byłyby trochę wyżej, a właśnie zamysł tych spodenek jest taki, że ma w nich być troszkę widać pośladek, na tej zasadzie, że E, firanka jest zasłania, wiecie, a tutaj jest tak, no takie po prostu normalne. Czy one są tak krzywo skrojone, czy mi się wydaje, że tutaj są dłuższe? Nie wiem, no są urocze właśnie do takich różnych w sumie stylizacji. Dziewczyny je noszą i z zwykłymi jakimiś takimi bluzkami oversize'owymi, albo właśnie całe na biało, tak elegancko, także trochę wygląda też jak spódniczka. Tutaj ma kokardkę, no urocze, urocze, ale zobaczymy, czy do czegoś będą pasować. Jak nie, to po prostu zwrócę, ale tak wam po prostu pokazuję, bo może ktoś szuka. Dzisiaj wyjątkowo mocno odczuwałam tą karboksyterapię, to nakłuwanie, może dlatego, że jestem w takiej, a nie innej fazie cyklu, ale och, troszeczkę mnie bolało i głowa mnie teraz boli, ale to akurat normalne. Sorki, że już Wam pokazuję taką rozwaloną przesyłeczkę. Słuchajcie, no coś pięknego. Bardzo ładnie to wyglądało. Wstawiałam w ogóle na Insta. E, takie czekoladki, gorzka, mleczna. Takiego połączenia jeszcze nie jadłam, szczerze mówiąc. Migdałowa z gruszką. Tutaj zobaczcie jakieś piękne też czekoladki. Teraz to mi w ogóle szkoda tego otwierać. Wiecie, zostawiam na lepszy czas w życiu. <laughs> Nie żartuję. Takie dwa rodzaje dropsów. Bardzo jestem ciekawa. I w ogóle takie łyżeczki do kawy, herbaty. Ej, to jest ciekawe. To jestem bardzo tego ciekawa. Taka czekolada ale dubajska i prawdziwa dubajska. W sensie, wiecie, z pistacją. No mega ciekawe. Piękny koszyczek, piękna paczka, ale super. No coś pięknego. I jeszcze, słuchajcie, muszę wam pokazać. Boże, dostałam truskawy. To już te polskie. O matko, jak pachną. O nie, muszę przejrzeć, bo widzę niektóre już takie troszkę ten, ale... O wow. Jeszcze aż tak bardzo, bardzo mocno nie pachną, ale to są takie bardzo dobre i pyszne, naprawdę. Nie wiem, jeszcze trzeba zrobić porządek ogólnie tutaj. I widzę, że ta monstera jeszcze ma taki żółty listek. Nie wiem, o co chodzi, może, może wy wiecie. No, czasem może po prostu jeden musi sobie ze starości odejść, ale za to ten wariat <laughs> ma nowego kolejnego. Dobra, jak już się zabrałam za porządki, jeszcze tam posprzątam, bo tam mam rzeczy do współpracy, więc trzeba z tym zrobić porządek, to od razu zajrzę, co mam tutaj, bo jak widzicie, tu jest dosłownie no, wszystko.
Nie wiem, ale u mnie te półki to są takie półki, że wiecie, na przykład wchodzę do mieszkania i jak mam coś gdzieś rzucić, jakieś klucze, to właśnie zawsze to jest ta półka i tu jest <laughs> naprawdę dosłownie wszystko na tej półce. Dosłownie tak, Kinder Joye, żel do brwi, co to tu robi, ja nie wiem, mydełko znaczy się, okulary, coś do ust, klucze od samochodu. No to jest takie, wiecie, miejsce, w którym leży wszystko takie, co muszę mieć pod ręką. Tutaj to się dopiero będzie działo. No jasne, dobra, to jest takie, wiecie, pod ręką, więc musi tu leżeć, aż się po prostu boję tam zaglądać, bo ja tam naprawdę wrzucam dosłownie wszystko. Może zróbmy to tak. O nie. Well. Wszystko, wszystko tu jest. O nie! Pieniądze. Tutaj. Tutaj, ja nie wiem, dlaczego one tak leżą, ale dobra. I tak tutaj namnożyłam jeszcze nie wiadomo czego, ale dobra. E, najpierw przejrzyjmy to. No tak, to są te papiery z paczki. To jest na zdjęcie. Zaraz przejrzę te paragony. No dobra, powyrzucałam mnóstwo paragonów. Tutaj mam jeszcze jakieś takie mniej lub bardziej potrzebne rzeczy, więc um, je zostawię. No są jeszcze kolczyki, są jakieś kosmetyki. To pewnie chciałam komuś dać, więc tak wrzuciłam na zewnątrz. Um, nie wiem, co to robi tutaj, ale dobra, przełożę to gdzie indziej. Jakieś zabawki z Kinder Joya. Tak, tutaj pomadki, które odpakowywałam, więc one to też lecą do kosmetyków. Mm, tu wkłady do aparatu. Tam jak to, proszę, nawet podpaska się znalazła. Metka. Dobra, tutaj, tutaj wygląda to ładnie. Jeszcze przejrzę, co mamy tutaj. Ja wiem, że jakieś badania miałam zlecone. No pomadki, których w sumie często używam. One takie, wiecie, są dosłownie pod ręką przed wyjściem, że sobie <laughs> łapię po prostu z tej szafki, biorę to, coś miałam po prostu też przetestować. Okulary, no one były poukładane, już nie są, ale zaraz na nowo będą. To nie wiem, co tutaj robi. To idzie do kosmetyków. O! Moje gumeczki jedwabne. Eee, tego też używam ciągle. Po co mi paragon z Żabki? Nie mam pojęcia. Jakieś zapaszki, perfum, kolejny paragon. Czy to jakiś ważny paragon? Kalcedonia, to już mi niepotrzebne. Jakieś metki. A metki zostawiałam, jakby ktoś pytał, pewnie jakiś kod spodni czy czegoś. No ale to już dawno i nieprawda, więc zabieram.
O proszę, jakiś żel nawet do mycia. To przetestuję. No i dobra, a tak to zostawiam, bo to są gdzieś tam rzeczy, które mówię, ciągle używam, biorę, gdzieś tam muszę mieć pod ręką, więc ta półeczka musi być taka, no, luźniejsza. Mówiliście mi, żebym przeczyściła odkurzacz w środku. Bardzo dawno tego nie robiłam, ale uwierzcie mi, ja to czasem robię i on się tak szybko zapycha, że on jest chyba po prostu albo do wymiany, albo nie wiem. Chciałam to robić, czyścić na balkonie, ale no jest zimno niestety. Boże, boję się, że tu zaraz jakieś robale wyjdą. Powinnam to robić w rękawiczkach. Troszkę się brzydzę, szczerze mówiąc. Dobra, chwila, idę po rękawiczki, bo mi się to nie podoba. Ja nie wiem, ja po prostu potrzebuję chyba nowego odkurzacza, bo on ma dosłownie no sześć lat, tak jak tu mieszkam. Tak, tak on mieszka tyle ze mną i wydaje mi się, że to już chyba po prostu też jego czas. No też mogę to wyczyścić, nie? Pod wodą, ale ja nie wiem, czy to ma sens. Pewnie to trzeba wymienić, w ogóle pewnie trzeba wymienić, a ja się na tym nie znam. Gdzie tak... O nie! Będzie zaraz mnóstwo kurzu wszędzie. Super, to jeszcze też umyć, wypłukać, ale... Czekajcie, to się jeszcze jakoś otwierało. Mówiłam, że coś się tu wyjmowało. No coś tam wciągał, nie? Jak widać. A! O matko! Fuj! Fuj, fuj, fuj! Bałaganiłam. Także masakra. Ten koszyczek tutaj też naprawdę jest dosłownie wszystko i nic, więc zaraz zobaczymy. Tutaj coś, czego no, na razie nie mogę pokazywać, więc to schowam. Tak, moje słuchawki Mercedesa. Slay. Kable. I tak, tu jest kabel do zegarka, więc go mogę schować, bo na razie w sumie zegarka nie używam, więc gdzieś to do kabli zaniosę. Tylko jakoś zczepię. Związany. To do aparatu. Ja teraz za bardzo aparatu nie używam, ale mam Canona, słuchajcie. I to była moja pierwsza lustrzanka, taka poważna, którą zaczęłam nagrywać na YouTubie. To nie była moja pierwsza, pierwsza kamera, ale taka pierwsza poważna, nie? Pierwsza to była taka, wiecie, do ręki. E, no, dobra, dalej. Co my tu mamy? Tu mamy coś do ładowania albo podłączenia czegoś w stylu odświeżacz powietrza, nawilżacz powietrza. Tutaj... Do czego to jest ten kabel? Aparat, taki, słuchajcie, zobaczcie, Kodak. Kiedyś w paczce też dostałam, więc naprawdę super. W ogóle z niego, żeby zdjęcia wywołać, to trzeba iść do fotografa, <laughs> więc to nie jest takie proste. Tutaj to po okularach, tutaj mam jeszcze szmatkę jedną czystą, więc fajnie. Opaska, pędzelki, to może gdzieś indziej schowam. Słuchajcie, patrzcie, z moich dwudziestych pierwszych urodzin takie Baloniki, one się jeszcze trzymają, cztery lata, więc niech się trzymają. Dla Leny będą na dwunastą urodziny i na dwudzieste pierwsze może też. Chusteczki, to nawet nie moje, nie wiem co to tu robi. Jakiś power bank. Co on tu robi? Co to jest za powerbank? Ja nie wiem. Proszę bardzo, jakieś okulary się znalazły. A one chyba są trochę... Nie, nie są złe, dobra. To dobrze wiedzieć, że mam takie okulary. Oczywiście nie obeszłoby się, jakbym jakichś papierów nie miała. O, tutaj badania, kiedy jakie miałam robić. E, hormonalne, w jakiej fazie cyklu, więc zostawiłam, bo to ważne. Tutaj też mam jakieś wyniki badań zapewne, to już na sto procent, więc to musi się trzymać razem, nie mogę tego zgubić. Słuchawki, ja nawet nie jestem pewna, czy one działają, ale dobra. Kolejny kabel. Kurde, no będę tak kable te trzymać tu na wierzchu, ja nie wiem, dobra. To, co nie musi być tak widoczne, niech sobie leży na dnie po prostu. No chyba dalej będzie leżało to, co było, no ale chociaż przejrzałam, wiem, co tu mam. Ja nie wiem, co to jest za powerbank. No niech leży, ale... Dobra. No te kabelki, ja, ja ich często używam. Nie wiem, których najbardziej, ale niech to będzie. To, co tam schować, to schować, żeby po prostu tego aż tak dużo nie było, nie? Te baloniki też niech leżą, one są ikoniczne. To jest ich miejsce od czterech lat. Opaska. Skąd ta opaska? Nie wiem. To boję się, że zgubię, bo to jest takie, wiecie, miejsce, do którego ja nie zaglądam, więc... Dobra. Niepotrzebnie tutaj zaglądałam, szczerze mówiąc. No ale dobra, chociaż przejrzałam, co tutaj mam. Te okulary będzie trzeba wyczyścić. To nie wiem, nie ja tego używam, więc niech to sobie tu leży. To jest coś na okulary i jakiś kabel przegryziony. Też ciekawe. A opaski używam, więc ona musi tu leżeć. Dobra, chociaż mniej więcej wiem, co tu jest. Także nie ma bajzlu jakiegoś wielkiego. A to idę schować, a kabelek wyrzucić. Moje ulubione, czyli łazienka pełna kosmetyków. Aha, i żeby nie było, to, że te wszystkie kosmetyki tu leżą, to nie znaczy, że ja ich wszystkich używam za każdym razem i w ogóle, no niektóre stoją, bo używam ich też bardzo rzadko, a też których używam codziennie, możecie tutaj po prostu też nie widzieć, bo to nie jest tak, że to są te, które <laughs> używam codziennie. Zdecydowanie nie. Znaczy niektóre tak, ale nie wszystkie, dobra.
Dobra, pięknie, ładnie, lśniąco. Sprzątałam tam w tamtej, na tamtej wiszącej półce. To miałam tam też swoją um, szmatkę do okularów i po prostu jestem tak odklejona, że wyrzuciłam ją do kosza razem z paragonami i wraz musiałam w tym kurzu z odkurzacza grzebać, no ale dobra, już umyłam i sobie schnie. W ogóle to uwielbiam moje dorosło-nastolatkowe pieniądze wydawać na uroczy papier do toalety. Serio, zawsze wybieram jakiś taki fajny.